Kolejny podlaski urbex pod tytułem Góra Trzech Krzyży w Kazimierzu Dolnym. Ja myślałem, że jeszcze do góry będziemy iść. A my tutaj w prawo skręcamy.
Bo tak naprawdę z drugiej strony on jest trochę. I my teraz idziemy, wiesz.
I ja myślałem, że wiesz, że te uliczki i te parkingi jak wiesz, w Tykocinie.
Nie, no trochę się różni od Tykocina, nie?
Nie no to wiesz, powierzchniowo to nawet nie ma o czym mówić.
Mhm. Ale podoba mi się Kazimierz, ma taki swój urok. I jeszcze jak jest lato.
Tutaj dużo filmów chyba nagrywali, nie?
Tak, mhm. Jak jest lato i te wszystkie knajpy są pootwierane. Takie nie, takie wiesz, spokojne.
Ale zobacz, faktycznie ta Wisła wyschła, nie?
No i ty sobie wyobraź, jaki jest z zamku widok.
Z tej góry też jest zarąbisty widok.
Też tak. Fajnie, dużo znajomych wystawia sobie zdjęcia właśnie z góry Trzech Krzyży. Kiedyś tu się płaciło za wejście, jak już wiesz, doczołgasz się na samą górę, a oni ci mówią na samej górze, że bilecik proszę kupić.
Dobra, spotkamy się na górze. No i widok. Z góry Trzech Krzyży. A, elegancko.
Fajnie.
Daj spokój. Elegancja. Panie. Chodź, podejdziemy, to nagramy, to może zamek załapiemy. O kurde, powiem ci, że raz w życiu warto tu przyjechać. Nawet nie raz.
Nie no, jeszcze motorem przyjedziemy.
Czekaj, jeszcze ujęcie takie weźmiemy powolne. Ciekawe, czy nagranie będzie oddawało to, nie? Bo jest naprawdę wysoko. Wieczorem by było fajnie, co? Piwko sobie tutaj wypić.
Właśnie, wiesz, fajnie by tak było, właśnie, nawet sobie jedną noc tu przenocować i wiesz, wieczorem.
No.
Jak sobie ten zamek jest oświetlony, ta ścieżka cała na górę Trzech Krzyży też jest oświetlona.
Dobra, parę zdjęć zrobimy. Kończymy.